W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń. Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow!
Święty Mikołaj i Śniegowa Wróżka.
Pewnego zimowego poranka Kot-O-Ciaki zobaczyły przez okno topniejący śnieg.
Śnieg prawie całkiem się roztopił, a nadchodzą święta.
Czy święty Mikołaj nas odwiedzi, jeśli nie będzie śniegu?
Śniegowa wróżka wyczaruje nam śnieg. Ona i święty Mikołaj ciężko pracują, żeby przygotować świat na święta.
Powinniśmy zaprosić ich do nas do domu. Będą mogli sobie tu odpocząć przed robieniem śniegu i prezentów.
Właśnie! Zaprośmy tu świętego Mikołaja i śniegową wróżkę.
O, to bardzo miłe z waszej strony. Tatuś i ja z przyjemnością ich zaprosimy.
Właśnie, tak. Mówiąc szczerze, od razu zadzwonię do nich. Hmm.
Miau.
Miau.
Domek Świętego Mikołaja, przepraszamy, ale wszystkie elfy są zajęte pomaganiem Mikołajowi. Proszę zadzwonić później. Wesołych świąt i moc uścisków dla wszystkich.
O, nikt nie odbiera. Chyba naprawdę wszyscy są bardzo zajęci.
No i jak? Powiedz!
Czy Śniegowa Wróżka i Mikołaj przyjdą?
No i... Y...
Tak, przyjdą niedługo. Oboje będą wieczorem.
Hurra! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Skoro oni nie odbierają, to sami zostaniemy Śniegową Wróżką i Świętym Mikołajem.
Kochanie, to wyborny pomysł.
Musimy kupić kostiumy. O, o, o.
W sklepie zostały już tylko ostatnie sztuki.
Niestety kostium Mikołaja jest nieco za mały.
No i spójrz! Kostium wróżki jest za duży.
No to mamy problem.
Kot-O-Ciaki z niecierpliwością czekały na Świętego Mikołaja i Śniegową Wróżkę.
Hurra! <laughs> O? O!
Ho, ho! <clears throat> Ho, ho, ho!
<clears throat> Miau, miau, małe kotki!
Śniegowa wróżko, jesteś znacznie większa niż myślałem.
Muszę przyznać, że bardzo sobie cenię świąteczne uczty.
O, zupełnie jak nasz tatuś.
<laughs> O, o.
<laughs> Ty nawet śmiejesz się jak tatuś.
Cóż, u nas na biegunie północnym, skąd pochodzimy, wszyscy śmieją się w ten sposób.
<laughs>
A może napijemy się wszyscy herbaty?
Tylko uważajcie, jest gorąca.
Dlaczego Święty Mikołaj ma głos jak nasza mamusia?
O, to dlatego, że Święty Mikołaj lubi tylko zimne napoje. Od ciepłych ma piskliwy głos.
A może wszyscy zatańczymy taniec, który sprowadzi nam śnieg?
Śniegowy taniec, a potem zacznie padać śnieg!
Kochanie, nasze dzieci w ogóle nas nie poznały.
Wyglądasz doskonale z tym warkoczem, bardzo ci do twarzy.
Święty Mikołaju, masz tyle energii, pewnie już sobie odpocząłeś.
Będziesz mógł zaraz wrócić do pracy.
Czy możecie w takim razie sprawić, żeby zaczął padać śnieg za oknem?
E, śnieg? O!
O, o!
Sio, zostaw mnie, brodo! Mm.
Hej, przecież to nasz tatuś!
Tak, a Mikołaj to mamusia!
Od początku wiedziałem, że to wy jesteście.
Po co przebraliście się za świętego Mikołaja i śniegową wróżkę?
No, widzicie, prawdziwi święty Mikołaj i śniegowa wróżka byli zbyt zajęci, by przyjść.
Ale jesteście najlepszymi udawanymi świętym Mikołajem i śniegową wróżką.
Popatrzcie za okno, zaczął sypać śnieg!
Wiadomo, dlaczego święty Mikołaj i śniegowa wróżka byli zajęci.
Wyczarowali dla nas śnieg!
Ale fajnie! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Kotki?
Przy okazji mamusia Mikołaj
i śniegowa wróżka tatuś mają dla was niewielką niespodziankę w tym worku.
Mamusia i tatuś przynieśli dla kotków niewielkie prezenty świąteczne, z których kotki bardzo się ucieszyły. A na dworze padał świeży, biały śnieg i zmieniał świat w zimową krainę. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Tłumaczenie i dialogi Anna Wysocka. Nagranie i montaż Paweł Siwiec. Zgranie Barbara Jelińska. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Artur Pontek, Adam Pluciński, Małgorzata Szymańska, Maciej Kosmala, Izabela Bukowska-Chądzyńska, Aleksander Mikołajczak i inni.